Krzysztof, nie wiem, czy śledziłeś e, to, co się ostatnio dzieje w polskim showbiznesie i tą taką, może nawet nie dramę, to za dużo powiedziane, ale Gosia Andrzejewicz, e, która nakłada e, e, filtry i też e, promuje naturalność. Czy to się trochę tak nie kłóci ze sobą?
Wiesz, no, no są te filtry faktycznie, dziewczyny, no ale faceci też nakładają te filtry. Też najbardziej to mnie y, jakby denerwuje to, że niestety, ale nastolatki, czyli te fanki, czy też y, fa, fani, którzy obserwują y, y, gwiazdy, jak patrzą na te filtry i naprawdę myślą, że ojej, oni mają wspaniałą cerę, bez żadnego trądzika. Ale fakt, prawda jest inna, bo wiesz, y, a zmyjesz makijaż albo ko- y, przejdziesz koło takiej gwiazdy, tupniesz nogą, ten makijaż y, się e, wiesz, y, osunie. Więc i nagle patrzysz, ej, to, to, to nie jest ta osoba z tego Instagrama. Niestety y, te osoby wpędzają te, y, te, tych dzieciaków, te nastolatki w kompleksy, tak? Bo, bo życie jest absolutnie inne. Więc y, ja zawsze rozróżniam życie instagramowe od takiego właśnie y, real life.
Myślisz, że powinien być taki zakaz używania filtrów?
Myślę, że nie, ale na pewno, na pewno edukacja i po, po, żeby, żeby te, te, ta młodzież po prostu, e, wiesz, no nie popełniała samobójstw, nie cięła się, tylko dlatego, że ma właśnie pryszcza y, i źle wygląda w porównaniu z taką, z taką gwiazdą.
A Gosia Andrzejewicz, to jest...
No dobra, dawaj, jedziesz.
Czy to jest dużo filtrów, czy, czy nie dużo?
No dawaj.
O. Czy to jest tłumacz po prostu? Czy uważasz, że jednak jest okej?
Wiesz, no y, na pewno jest wspaniałą artystką, absolutnie y, zgadzam się, pamiętam jeszcze z, sprzed lat, no ale tutaj faktycznie też trochę za dużo tych filtrów a, i a, no może, a może po, powinniśmy wprowadzić taki hashtag filtered, co?
Mhm. O, żeby każdy wiedział.
Prawda? Prawda, tak jak, tak jak teraz jest y, y, hashtag, że promocja, czy tam kooperacja, to teraz filtered.
Właśnie. Może coś w tym jest, ale tak czy siak pozdrawiamy bardzo serdecznie Gosię i cieszymy się, e, e, że ty się tutaj u nas pojawiłeś.
Może, może to jest pomysł. Tak, absolutnie, tak.
No i życzymy ci udanego pobytu w Polsce. A planujesz jakiś zakup nieruchomości w Polsce?
Ale to, to zawsze czytasz y, z moich myśli, tylko z tobą.
<laughs> No to nie wiem, to wtedy trzeba by jakąś rozdzielność zrobić, bo to wiesz, jak jest dobrze, to jest dobrze, a jak się człowiek rozstaje, to potem różnie bywa.
Wiesz co, my, my się od lat lubimy, absolutnie się nigdy nie pokłócimy. Dziękuję.
To prawda. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.